Witam serdecznie dzisiaj po południu. Przed sesją w Stanach Zjednoczonych będziemy sobie komentować wydarzenia, które się ostatnio działo. Będziemy sobie komentować to, co się może wydarzyć oraz oczywiście będziemy się zastanawiać nad przyszłością. Wciąż w momencie, kiedy nadajemy ten materiał, nie wiadomo, czy zakończyło się to wydarzenie pod tytułem zamknięcie rządu w Stanach Zjednoczonych, więc nie ma żadnych danych makroekonomicznych. Rynki cały czas pokazują nam swój sentyment, no a my to komentujemy. A tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie odporność rynków finansowych, zwłaszcza rynków ryzyka na umacnianie się amerykańskiego dolara, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Tradycyjnie na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, zostawiania kciuków w górę, to pomaga algorytmowi. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, więc to, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q&A, w tle jest ankieta dotycząca indeksu Standard & Poor's. Czy według Was dzisiaj zamknięcie na indeksie Standard & Poor's względem otwarcia będzie wyżej, niżej, czy bez zmian? Zobaczymy, jak fluktuują nastroje na naszej społeczności. Na koniec przypominam, że partnerem odcinka jest Dom Maklerski XTB. Wiele materiałów edukacyjnych jest podlinkowanych na dole w opisie i w komentarzu, łącznie z informacjami, jak inwestować bez podatku od zysków kapitałowych, czyli IKE, IKZE. No i przypominam, są też tam materiały edukacyjne, zwłaszcza te materiały dla zaawansowanych. Gdy będziecie się rejestrować, to z kodem AMU macie kurs dla początkujących inwestorów, więc przy rejestracji na stronach XTB korzystajcie z kodu AMU. Dzięki temu macie jeszcze dodatkowe bonusy, do których serdecznie zapraszam i zachęcam. A więc przechodzimy do naszego dzisiejszego spotkania i od razu oczywiście kierujemy się na wykres euro-dolara. No i co widzimy, rynek znowu zanurkował i jesteśmy na poziomach minimalnych z wczoraj, czyli testujemy wsparcie w rejonie 1,16 50 60. Nie jest to przypadkowe miejsce. Na wykresie dziennym przebiega tam średnia 50-sesyjna, więc widać, że ona zaczyna działać, ale też proszę zwrócić uwagę, struktura całego impulsu umacniania amerykańskiego dolara powoduje, że każdy impuls, a widać to w szczególności, gdy testujemy poziom 1,1660, powoduje, że ten impuls wzrostowy, ruch wzrostowy tworzy ekstremum niżej. Dlatego też rośnie prawdopodobieństwo, że pojawi się jakiś impuls, który będzie chciał zbić jeszcze kurs na niższe poziomy. A jesteśmy teraz w takiej sytuacji, gdzie od kilku tygodni na euro-dolarze jest stabilizacja i niewielkie zmiany. Dlatego też, gdy rozpatrujemy wykres dzienny, widzimy, że na euro-dolarze w okolicach już 1,1660 60 jest pierwsze wsparcie, a drugie jest w okolicach 16,20. Dlatego też bądźmy bardzo, bardzo wyczuleni na to, co się wydarzy, nawet gdyby rynek zaczął spadać i testować niższe poziomy, najniższe od 2 miesięcy, wtedy w rejonie 1,1620. Uwaga, bo tam mamy kolejny potencjalny poziom wsparcia, który też może dać odreagowanie, bo będzie to oznaczało, że mamy cofnięcie już prawie 300 pipsów od ekstremów, więc taka naturalna korekta jak najbardziej była do obserwacji. Generalnie to, co jest w tle, pokazuje, że mamy wyjście też dołem z klina zwyżkującego. Rynek ma przestrzeń do tego, by odbić od górnego ograniczenia tego trzyletniego kanału wzrostowego. No i ja oczywiście, jak wiecie, ja ten wykres pokazuję dość intensywnie i bardzo często, że tak naprawdę jesteśmy na ostatniej prostej, żeby poprzez sezonowość obserwować umacnianie amerykańskiego dolara. Indeks sezonowości daje potencjał mniej więcej do połowy listopada, do mniej więcej 20 listopada, by amerykański dolar zyskiwał na wartości, więc jeżeli będziemy świadkami upływającego czasu, amerykański dolar nie będzie chciał się umacniać, no to później z każdym kolejnym tygodniem zbliżania się do końca roku będzie rosło prawdopodobieństwo nawrotu do presji przeciwko amerykańskiej walucie. Dlaczego? Ponieważ w przyszłym roku rynki będą rozgrywały nazwisko nowego prezesa Fedu, a to nazwisko jeszcze nie jest znane. Prawdopodobnie będzie to osoba, która będzie bardzo skłonna do głębszego nawet obniżania stóp procentowych. Teoretycznie powinno to sprzyjać osłabieniu amerykańskiego dolara, łącznie z tym, że amerykańska administracja chce osłabiać amerykańskiego dolara. Dlatego też te poziomy, które obserwujemy tutaj na wykresie, te poziomy, które widzimy na wykresach średnioterminowych, plus też bardzo istotny poziom, który też od czasu do czasu pokazuje, czyli linia trendu wzrostowego na dolar indeksie, która została przetestowana w momencie, kiedy Fed podejmował decyzję w sprawie stóp procentowych we wrześniu. Więc zobaczymy, czy te poziomy będą w stanie wygenerować jakąkolwiek większą korektę na rzecz umacniania amerykańskiej waluty, ponieważ wraz ze zbliżaniem się końca tego roku będzie zmniejszało się okienko na rzecz umacniania amerykańskiej waluty. No a my będziemy obserwować, czy rzeczywiście tak będzie, jaki będzie wpływ na rynki finansowe potencjalnie silniejszego dolara, bo teoretycznie takie zachowanie amerykańskiej waluty powinno sprzyjać temu, by na fali umacniania amerykańskiego dolara przeżyć korekty ruchu, który teraz obserwujemy. Gdy amerykański dolar się umacnia, teoretycznie jest to negatywna wiadomość dla złota.
A tu złoto jest już niecałe 20 dolarów od super psychologicznego poziomu 4000 dolarów. Prawdopodobnie jest tylko kwestią najbliższych godzin albo najbliższych nawet minut, żeby punktowo przetestować ten super ważny poziom 4000 dolarów. Na miedzi optymizm, na innych aktywach związanych z surowcami, na innych instrumentach finansowych, innych rynkach surowcowych też obserwujemy optymizm. Dlatego też śledźmy bardzo intensywnie, co się tutaj wydarzy. Amerykański dolar, gdy się umacnia, to powinno być paliwo na rzecz korekty, a tutaj rynki ignorują rynki surowcowe to, co się dzieje na amerykańskiej walucie i ignoruje to też raczej Bitcoin, bo proszę zwrócić uwagę, Bitcoin raczej rośnie, a nie spada. I jesteśmy na dobrej drodze, żeby też podczas sesji amerykańskiej przetestować te maksima wszechczasów, które wczoraj powstały, z dużą szansą, żeby zostały one pokonane, żeby tendencja wzrostowa cały czas trwała i żebyśmy się wspinali na coraz wyższe poziomy. Naprawdę wygląda to niezwykle optymistycznie na rzecz popytu na ryzyko, ponieważ na fali spadków głównej pary świata obserwujemy wzrost apetytu na ryzyko i wzrost na surowcach, na bitcoinie. Obserwujemy pozytywne zachowanie indeksów giełdowych. Proszę zwrócić uwagę, mamy prawdopodobnie na otwarciu nowe maksima wszechczasów na Nasdaqu, na Standard & Poor's prawdopodobnie też czekają nas nowe maksima wszechczasów i nie boją się tego rynki europejskie. DAX co prawda się zatrzymał, ale ma charakterystykę prowzrostową i warszawska giełda papierów wartościowych tak samo powinna zyskiwać na wartości, a my jesteśmy teraz w sytuacji, kiedy obserwujemy próbę wzrostowego odbicia negacji wczorajszego impulsu spadkowego, łącznie z potwierdzeniem wsparć w postaci ostatnich minimów i linii trendu wzrostowego, więc wygląda to naprawdę bardzo, bardzo optymistycznie. To, że rynki lekceważą euro-dolara, a być może euro-dolar spadnie jednak w okolice 1,1620, gdzie jest kolejne ważne wsparcie. Jeżeli to nie doprowadzi do korekty na rynkach wschodzących, na złocie, na miedzi, na bitcoinie, to proszę sobie wyobrazić, co się stanie, kiedy euro-dolar zacząłby na nowo rosnąć. Wtedy byłaby wprost euforia z kolejną falą FOMO i superdynamicznych wzrostów wielu aktywów związanych z ryzykiem. Dlatego też obserwujmy amerykańskiego dolara, przypominam, 1,1620. Jeżeli rynek zacznie dalej spadać, to prawdopodobnie będziemy świadkami przetestowania tego poziomu 1,1620, który moim zdaniem jest teraz najistotniejszy, jeżeli będziemy przechodzić przez wsparcie, a później otwiera się perspektywa do ruchu na kierunku wsparcia 1,15. A co dalej, to się zobaczy. Naprawdę wygląda to niezwykle optymistycznie. Rynek lekceważy siłę amerykańskiego dolara.
No i moim zdaniem, gdy rozpatrujemy rynki finansowe, to przypominam, gdy nie ma danych makroekonomicznych, gdy mamy zamknięcie rządu, inwestorzy cały czas jednak się pozycjonują pod to, kto i jakie będą decyzje w sprawie stóp procentowych, a takim rynkowym wyznacznikiem procesów inflacyjnych jest oczywiście zachowanie ropy naftowej. I ropa naftowa, gdy spada, a tak jest właśnie dzisiaj na początku sesji amerykańskiej, to jest to fantastyczna wiadomość dla giełdy w Stanach Zjednoczonych. Jest to bardzo dobra wiadomość dla perspektyw dezinflacyjnych, czyli dla perspektyw na obniżki stóp procentowych, więc kiedy ja widzę, że na początku sesji amerykańskiej cena ropy naftowej spada, odbija się od oporu i wygląda to ten ruch wzrostowy tylko i wyłącznie na lokalną korektę, no to moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że dzisiejsza sesja w Stanach naprawdę będzie optymistyczna, pozytywna, że będziemy świadkami kolejnego wdrapywania się na coraz wyższe poziomy z konsekwencjami dla wielu innych aktywów, które też uwielbiają obniżki stóp procentowych i dlatego też moim zdaniem rynek lekceważy umacniającego się dolara, bo widzi obniżki stóp procentowych wynikające z zachowania ropy naftowej. Ropa naftowa spada, większa presja dezinflacyjna, większe obniżki stóp procentowych, a to jest woda na młyn wzrostów złota, srebra, miedzi, bitcoina, indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych i rynków wschodzących. Tak to wygląda na chwilę obecną. Zobaczymy, co dalej się stanie. No i też przypominam, globalne umacnianie, spadek na eurodolarze oznacza także, że kapitał z całego świata jest wysysany i trafia do Stanów Zjednoczonych, więc aktywa amerykańskie, zwłaszcza giełdy papierów wartościowych, mogą się zachowywać jeszcze zdecydowanie lepiej. I ta dynamika może nas niezwykle pozytywnie zaskoczyć. No i przypominam, wygląda na to, że tak zwane zamknięcie rządu sprzyja apetytowi na ryzyko. Zostajemy na złocie, bo jesteśmy już o krok, milimetry od tego, żeby przetestować superpotężny opór w postaci poziomu 4000 dolarów. Jeszcze raz przypominam, dlaczego ten poziom jest taki istotny, ponieważ to jest miejsce, gdzie przebiega punktowo górna krawędź kanału wzrostowego, dokładnie okolice 4010, 4005 powiedzmy. Dlatego też już lada moment możemy być świadkami testowania tego poziomu, więc trzymamy rękę na pulsie, obserwujemy rynki, zobaczymy, czy ten poziom zadziała, czy też nie. A gdyby się okazało, że rynek gładko przechodzi przez 4000 i nie ma jakiejś głębszej korekty, no to naprawdę otworzy się przestrzeń do super dynamicznych wzrostów i parabolicznych wzrostów o charakterystyce silnego FOMO. Na razie FOMO jest, ale wygląda na to, że są jeszcze zwolennicy tezy o tym, że tutaj jakaś korekta wystąpi. Wciąż są luźne kapitały, które mogą się zaangażować, a myślę, że też spadek na eurodolarze oznacza równolegle, że kapitały z całego świata, nie tylko te amerykańskie, lokują się w amerykańskich aktywach, no ale też oczywiście kapitały z całego świata kupują aktywa amerykańskie. To tak wygląda sytuacja. Przypominam, nie ma dzisiaj danych makroekonomicznych, mamy cały czas zamknięcie rządu. Śledzimy amerykańskiego dolara, śledzimy zanik korelacji, które teoretycznie powinny występować. No i zobaczymy, Czy złoto dzisiaj 4000 dolarów zaliczy, czy też nie. No i przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, to co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. I na kanale teraz jest ankieta, czego się spodziewacie na indeksie Standard & Poor's dzisiaj, czy będzie sesja wzrostowa, spadkowa, czy bez zmian. No i przypominam także, że za tydzień mamy Invest Cup w Warszawie, ja tam będę, cały nasz zespół AX Asset Management też tam będzie. I już serdecznie gorąco zapraszam na spotkanie z nami zarządzającymi aktywami. Dobra, to pytania i odpowiedzi. Witam Macieju, pan Andrew, witam. Gold dobija do 4000. Właśnie, dokładnie tak. Zostajemy w tle ze sceną złota i zobaczymy, czy podczas naszego spotkania dobijemy do poziomu 4000 dolarów. Kiedy mój XCP poleci to the moon? Pan MB się zastanawia. Myślę, że jest rosnące prawdopodobieństwo, że wkrótce właśnie tak się stanie. Generalnie kryptowaluty tak jakby samym początkiem nowego kwartału odzyskały siły. Dobra, witam Pawle. Jeszcze dziś szczyt 4000 będzie zdobyty, pan Andrew. Dobra, jasne. Dzień dobry wielki. Witam Stanleyu. Pan Szymon cieszy się, że 4000 będzie osiągnięte albo jest już osiągnięte. Witam. Dobra. Czekam z XTB do końca roku i biorę zysk jak nie szybciej, pan MB. Dobra, dziękuję za twój punkt widzenia. Co ze srebrem, jeśli przebije 50 dolarów, ile może potrwać hossa na surowcach? No hossa na surowcach może potrwać wiele kwartałów, naprawdę. I jeżeli surowce rosną, mogą dyskontować, że w przyszłym roku może jednak pojawić się hossa o charakterystyce inflacyjnej, ale żeby do tego doszło, potrzeba też wzrostu ceny ropy naftowej, więc to jest idealne środowisko, tak zwany Goldilocks, w sytuacji, kiedy mamy wzrosty na aktywach i dodatkowo równolegle spadki cen ropy naftowej. Naprawdę to jest wyśmienite środowisko ku hossie, no i to właśnie teraz obserwujemy. Co dalej z perspektywą złota, czy w średnim terminie jakakolwiek korekta jest osiągalna? No prędzej czy później korekta oczywiście będzie. W ostatnim czasie mają one 200-300 dolarów głębokości, więc gdyby taka korekta się teraz napatoczyła, to może 3700 byłoby do obserwacji, ale moim zdaniem przynajmniej na chwilę obecną nie ma sygnałów, żeby do tego dochodziło, więc obserwujmy rynki i zobaczymy, czy 4000 dolarów wywoła korektę, czy też nie, czy złoto będzie się systematycznie dalej piąć w górę. Dobra, jak obstawiam Jak obstawiam, pójdziemy wyżej na złocie? Moim zdaniem tak. Dobra. Ja już jestem spozycjonowany w stronę wzrostu na złocie. Trochę późno, ale myślę, że jeszcze złapie się rajd ku szczytowi. A pan trzyma pozycję w tym kruszcu? Przypominam, stan jako zarządzający aktywami w AX Asset Management. No nie mogę publicznie mówić o pozycjach, jakie mam, więc przykro mi, nie odpowiem na to pytanie. Pan Szymon Zieliński daje super stickera 10 zł. Dzięki, Szymon, bardzo Ci dziękuję. Cieszę się, że moja praca, informacje z kanału sprzyjają Twojej strategii. Dobra. Insight 4000 dolarów to kompletnie nie jest sufit. Postępuje upadek dolara, do tego cena złota rośnie. Nie ma korelacji między umacnianiem dolara i spadkiem ceny złota. Niedługo będzie krach na giełdzie. Pan Insight komentuje. Dziękuję. Czy złoto 4000 jeszcze podczas live'a? Kto wie? Mamy niecałe 20 dolarów do tego poziomu. Jak ja tam shortuję złoto, zobaczymy, może wszyscy zarobią, pan Banner. Dzięki. Nie lubię słuchać poglądu, to kanał wzrostowy, a jednym punktem styku to chyba jest, ja rozumiem mokro, o co chodzi. I pamiętam, kto był, ale analityk co w 20 roku mówił o złocie po 4000, teraz prognozuje dalszy wzrost do 7000. Cieszmy się, my jako Polacy korzystamy z tego, bo rezerwy Narodowego Banku Polskiego pęcznieją, będą one jeszcze dodatkowo zwiększane. No i przypominam, za wzrostem na ceny złota stoją przede wszystkim banki centralne, to one skupują złoto i nasz Narodowy Bank Polski też jeszcze o 50%, niecałe 50% zamierza zwiększyć udział swoich rezerw z około 20 do 30%. Witam Butterhead, witam. Za chwilę rozpocznie się sesja w Stanach Zjednoczonych. Mam nadzieję, że do tego czasu potrwa nasz live i zobaczymy, jak otworzą się notowania. Docelowe ceny złota w dłuższym okresie to 27 tysięcy dolarów. Na razie radzę uważać, pan Insight mówi. 27 tysięcy, teraz 4, więc według Insighta szykuje się kontynuacja hossy. Złoto nie reaguje na spadek euro-dolara. Właśnie, Kazimierzu, to jest moim zdaniem dowód siły rynku i sygnał, że jest ochota na dalsze wzrosty. Co tam na Nasdaqu, Kamil? Myślę, że cały czas prowzrostowo, nic tutaj się generalnie nie zmienia. Największy czynnik ryzyka moim zdaniem na chwilę obecną to są wyniki Nvidii, ale dopiero w drugiej połowie listopada. No i największy czynnik ryzyka to są oczywiście stopy procentowe. Więc jeżeli się okaże, że inflacja w Stanach Zjednoczonych się pojawia, zredukowane będą te nadzieje na obniżki stóp procentowych i może to dać w końcu też większą korektę spadkową na indeksach i w ogóle na ryzyku na całym świecie, bo jak widzimy, to co się dzieje, to jest po prostu wypadkowa oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych. Ok.
Dobra, Stanley tu komentuje, dobra. Okej. Dla surowców złota, srebra, miedzi ważne, by nie zaliczyły gwałtownych spadków, szczególnie srebro i miedź. No przypominam, że na przykład na miedzi ostatni czas to generalnie była konsolidacja na niewielkiej zmienności. Rynek czekał na to, co się dalej wydarzy. Na miedzi w ostatnim czasie, nawet ostatni rok to była konsolidacja między 10 200 a powiedzmy 8700. No i teraz, kiedy rynek się wybija górą, no moim zdaniem jest duża szansa na to, że pójdziemy mocniej w górę. Będziemy dochodzić do 11 tysięcy i będziemy przebijać ten poziom. Moim zdaniem jest to scenariusz bazowy. Czy jesteśmy w stanie stwierdzić, czy teraz głównie kupuje ulica, czy również instytucje kupują? Chodzi mi o, czy nie ma pułapki na plankton, ale o co chodzi? Czy o złocie? Na złocie, przypominam, cały czas za popytem stoją banki centralne, więc moim zdaniem na chwilę obecną, do czasu aż banki nie będą się wycofywać z kupowania, scena wzrostowa jest jak najbardziej do obserwacji. Przy takich sporych rezerwach złota już się opłaca napaść na nasz kraj. No pani Gabi, ale przypominam, że chyba 1/3 tylko rezerw będzie w Polsce, a reszta jest zdywersyfikowana po całym świecie. Ja bym chętnie zobaczył taki boczniak na złocie. Tygodniowy wykres zaczyna być przerażający. MBA, rozumiem, na chwilę obecną jednak cieszmy się z tego, że mamy FOMO. Jakie przewiduję szczyty? Nie przewiduję szczytów, bo jak wiecie, ja reaguję, a nie prognozuję, więc przynajmniej staram się, by mówić w sytuacjach takich jak teraz, gdy jesteśmy bardzo blisko poziomów ekstremalnych, na przykład na złocie, że scenariusz bazowy to są dalsze wzrosty, a dopiero kiedy tutaj z tych poziomów zaczęłyby się pojawiać formacje przypominające odwrócenie tendencji na spadkowe, no wtedy można by widzieć potencjał do wywołania korekty spadkowej. Ale na chwilę obecną dopiero co zbliżamy się do tego poziomu 4000, więc ja na chwilę obecną nie przewiduję tutaj ekstremum, no ale zobaczymy, jak będzie. Łukaszowi, jak będę miał informację, od razu będę przekazywać. Zauważmy chociaż atak na rosyjską rafinerię, chyba wczoraj. No ale zero cenotwórcze informacje moim zdaniem to są. To nie jest FOMO na złocie, banki centralne i FOMO. To banki centralne cały czas kupują, ale inwestorzy instytucjonalni co najmniej od 2 miesięcy też kupują po każdej cenie. Więc FOMO moim zdaniem jest uzasadnione. To jest twierdzenie słuszne. Dobra. Złoto nam niepotrzebne, będzie kolejki. Ok, dobra. To by nie było później, że są ok, dobra. Jasne. To co tam słychać w Stanach Zjednoczonych na otwarciu, bo mamy minutę sesji.
No i na razie troszeczkę wyższe otwarcie, ale pierwsze sekundy to raczej przeważają transakcje sprzedaży. W Europie optymizm, w Warszawie optymizm, na eurodolarze bez zmian, złoto to mówimy dość intensywnie dzisiaj. Ropa naftowa próbuje odreagować, obligacje bez zmian i bitcoin przy maksimach wszechczasów. Dobra, to kończymy nasze spotkanie, kończymy naszą ankietę. Czego się dzisiaj spodziewasz? Jakie będzie zamknięcie na indeksie Standard & Poor's? Okazuje się, że opcja wyżej 68% prawdopodobieństwa, 23% społeczności spodziewa się spadków, 9% że będzie bez zmian, 114 głosów, dziękuję za każdy głos. Także tyle. Widzimy się dzisiaj o 22. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. I jeszcze raz przypominam, że partnerem odcinka był Dom Maklerski XTB. Jeżeli chcecie inwestować bez podatku od zysków kapitałowych, to IKE, XZ, te narzędzia warto wiedzieć, że są i warto z nich korzystać. I oczywiście są też inne materiały edukacyjne, z których warto korzystać. Na dole cały pakiet, giełdowy pakiet edukacyjny, to jest coś, z czym warto się zaznajomić. No i przypominam, z kodem AMU przy rejestracji macie też kurs dla początkujących inwestorów, by prawdopodobieństwo sukcesu pierwszych transakcji było jak największe. To dzięki, do zobaczenia. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i zobaczymy, czy to za parę godzin, zmieni się sytuacja i będziemy już po tak zwanym zamknięciu rządu. Trzymajcie się, cześć.